Przeglądając internet w poszukiwaniu nowych gatunków chrząszczy, stało się coś strasznego. Doszedł do mnie dziwny głos mówiący: sprawdź to. Aż tu nagle...
Cześć robaczki. Pewnie zastanawiacie się, co się wydarzyło. Już Wam powiem. Jedna z moich larw, a dokładnie Homodeus, którego niedawno Wam pokazywałam, podczas sprawdzania uszkodził się kokolit. Zaraz Wam powiem, co można zrobić w takiej sytuacji. Będziemy tworzyć zastępczą komorę dla poczwarki. Do tego będziemy potrzebować tak: gąbki florystycznej, pudełeczka, wody, no i czegoś, żeby wydrążyć i wyciąć z tej gąbki ten kokolit. Musimy umieścić gąbkę w pudełku i ją odciąć.
Odcinając gąbkę, uważajcie na swoje palce.
O, jak ładnie. Teraz będziemy wydrążać tunel. Zrobimy go gdzieś o takiej wielkości. Larwa nie jest zbyt duża, więc większej nie będzie potrzebne. Ok, teraz wydrążymy. Dosyć głęboką. Kiedy mamy już wydrążoną komorę, czas by ją nawilżyć.
Spryskiwaczem mocno nawilżam powierzchnię gąbki, po czym ze spokojem możemy wkładać naszą larwę.
Ok, teraz lokatora trzeba umieścić w jego komorze. Delikatnie. O. No. I życzcie mu powodzenia, żeby urósł. Chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za zobaczenie filmiku i zapraszamy do obserwacji.